Dobry wieczór. W sumie to już dzień dobry. My zaczynamy kolejną podróż. Tym razem jedziemy na metę Autostop Race'u. Mieliśmy jechać samochodem, potem samolotem. Teraz wyszło tak, że lecimy samolotem tylko do Budapesztu. Później jedziemy autostopem przez Serbię, Macedonię, aż do Grecji. Zaczynajmy. Dobra, dojechaliśmy do paprykowej stolicy, a dokładnie jesteśmy w Budapeszcie. Czemu paprykowa? Bo to jest ich narodowe warzywo. Powiedzenie mówi, że jak gospodyni ma robić obiad, to stawia słoik z papryką na stole i zastanawia się, co do niego dorzucić. Kojarzycie ten budynek? Nie wiem, czy to nie jest najładniejszy budynek na całych Węgrzech, ale do niego jeszcze wieczorem wrócimy. Obecnie jedziemy na halę targową, której nazwy nie powtórzę, gdzieś tu się wam wyświetli. I nie będę dłużej gadał, chodźcie zobaczymy, jak to wygląda. Papryka, papryka i jeszcze raz papryka. Całkiem przypadkowo znaleźliśmy bardzo fajne bistro. Za 16-17 zł jesteście w stanie się najeść na full, macie węgierską kuchnię, macie jakieś pizze, robią wam na miejscu mięsa, które wybierzecie. Smakowało? Polecamy?
Tak.
Wrzucę wam jakiś link na dole, żebyście mogli znaleźć to miejsce i serdecznie polecam.
A czy wy wiedzieliście, że Budapeszt dzieli się na dwie strony? Po tamtej stronie, gdzie jest parlament, jest Peszt, a z tej strony, gdzie my obecnie jesteśmy, jest Buda. I wychodzi Budapeszt. Warto tu przyjechać w dzień, zobaczyć, jak to wygląda, bo miasto jest przepiękne. I warto też poczekać do wieczora, no bo jak zapalają się wszystkie światła, to miasto się zmienia diametralnie. Te wszystkie piękne zabytki podświetlają się, a te zwykłe budynki gdzieś gasną po prostu i mamy na przykład takie coś. Ogólnie fajny hostel znaleźliśmy. Znajduje się może z 300 metrów od parlamentu, a jest tu cisza, spokój i fajny klimat. Rozgryźliśmy tajemnicę języka węgierskiego. Do wszystkiego trzeba dodać szy. Nie wierzycie? Sprawdźcie sami. Co? A nie mówiłem? Sobota to będzie szobota, Sony to będzie szony, Szczebrzeszyn to będzie Szczebrzeszyn pewnie. Będąc jeszcze w Polsce wpadliśmy na pewien pomysł, żeby trochę zaoszczędzić i też zrobić mały test, bo z racji tego, że mam sporo znajomych żołnierzy, mam też dostęp do racji wojskowych. Takie coś chłopaki dostają, jak jadą na poligon, czy kiedy po prostu nie ma stołówki. I akurat mam dwie takie racje wojskowe. Jest napisane na nich, że są na 24 godziny dla jednej osoby, więc dzisiaj chcielibyśmy to przetestować, czy to prawda, czy da się na tym przeżyć, czy to jest smaczne i czy damy radę to jeść. Widzicie, na śniadanie jest konserwa tyrolska i wieprzowina w sosie własnym. Do tego mamy taki chlebek. Smakuje?
Mhm.
<laughs> Są jeszcze też kubeczki, gdzie już nasypałem herbatę. Na deser mamy jeszcze krakersy z kminkiem i, nie wiem, czy zobaczycie, dżem malinowy.
Jak w tej Serbii jest dziwnie. Trochę się czuję, jakbym się przeniósł w czasie z 20 lat temu i był dalej w Polsce. W Belgradzie w sumie to dupy nie urywało, no zwykłe miasto, niczym się nie wyróżnia, poza kilkoma jakimiś zabytkami. Obecnie jesteśmy w Niszu i już tu klimat się trochę nam bardziej podoba, z tym, że dalej jest takie maksymalnie bezpłciowe miasto. Czas na drugi posiłek z naszej wojskowej racji żywnościowej. Dla mnie, jak widzicie, już się grzeją rolatki wieprzowe. A ty, Asiu, co jesz?
Potrawkę z kurczaka po meksykańsku.
No powiem wam, że jej akurat jest całkiem smaczne, moje jeszcze się grzeje, więc zaraz wam dopiero będę mógł powiedzieć. Ale wygląda, jak na żarcie z puszki oczywiście, idealnie. Główne danie zjedzone, to teraz czas na co, Asiu?
Na deser.
Na deser. Batoniki zbożowe. Ja mam akurat limonkowy, Aśka ma o smaku żurawiny?
Tak.
Tak, Aśka ma żurawinowy. Udało się złapać nam tira. Większość pewnie z was nawet nie wie, jak wygląda ciężarówka w środku. Są dwa miejsca tylko dla dwóch osób. My jedziemy we trójkę. Ja siedzę akurat na łóżku kierowcy, jak widzicie. Niewiele ma miejsca do spania. Akurat tu mamy jeden i drugi plecak. Jest też kierowca. I jakby było dwóch kierowców, jak widzicie, jest drugie łóżko. Taki można powiedzieć, że w ciężarówce mają piętrowe łóżko do spania. Kolejna część deseru jest to czekolada gorzka. No czekolada jak czekolada. Ale chcemy zjeść wszystko, co jest w tej paczce dzisiaj. Chociaż jest naprawdę jeszcze sporo w niej, a brzuszki mamy pełne jak na razie.
No, u nas czas kolacji będzie karkówka w sosie warzywnym i pulpety w sosie warzywnym. Ale nie o tym chciałem wam powiedzieć. Chciałem wam powiedzieć o tym, jak jest przewrotne życie przy podróży autostopem, bo 2 godziny temu, kiedy słońce zachodziło już, gość zatrzymał się tirem na autostradzie, zabrał nas. Na początku miał nas wysadzić gdzieś na stacji benzynowej po drodze. Doszło do tego, że zabrał nas do swojej wioski, która jest dosłownie przy autostradzie. Zagadał z gościem z obsługi stacji benzynowej, który powiedział, że będzie miał na nas oko przez kamery przez całą noc, żebyśmy byli tutaj bezpieczni. Gość jeszcze był na tyle zajebisty, że przywiózł nam 2 butelki rakii swojej. A co najlepsze, jechał z Polski i dał nam jeszcze jabłka z Grójca. My już po kolacji, ale chciałem wam powiedzieć, że to jest za dużo po prostu na jeden dzień. Nie udało nam się zjeść tego w ciągu dzisiejszego dnia. My już jesteśmy na granicy greckiej. Udało nam się dojechać w całkiem dobrym czasie. Wyścig już wyruszył, jest godzina 12, więc z Wrocławia już ruszyli.